Siemanko wszystkim, vronek z tej strony. Kolejny spotlight przed nami właśnie się rozpoczyna. Dzisiaj omawiamy bohaterkę, którą jest Sonia, wędrowna barbarzynka, chyba brzmi jej przydomek. No więc po kolei, widzicie, dwa skille ma nieaktywne, ale o tym za chwilkę. Więc tak, może tym razem wyjątkowo zaczniemy od jej cechy pasywnej. Jaką jest furia? Otóż, uwaga, używasz furii zamiast many. Zasoby furii wzrastają podczas zadawania lub otrzymywania obrażeń. Użycie dowolnej zdolności zapewnia premię 10% do szybkości ruchu na 4 sekundy. No i teraz już wiecie, o co chodzi z furią. Żeby użyć W albo E, potrzebuję właśnie owej furii, więc to za momencik. Natomiast Q, starożytna włócznia. Rzucasz włócznią, która przyciąga cię do pierwszego trafionego wroga, zadaje 240 punktów obrażeń i na krótki czas ogłusza cel. Jeśli włócznia trafi w cel, zyskujesz 20 punktów furii. Hop, doskok. Patrzcie, jak to pizgło w gościa. Widzicie to, jak on zebrał? No to teraz W, fala sejsmiczna. Zadajesz 220 obrażeń przeciwnikowi oraz wrogom jeb, znajdującym się za celem. Natomiast E, tornado, zadaje 675 punktów obrażeń pobliskim przeciwnikom przez 4 sekundy i 40% z tego, co zadaje, leci w punkty zdrowia. Grubo, nie?
Bierzmy się do dzieła.
No właśnie tak działa Sonia. Trochę, że tak powiem, porąbaną postacią. Ale to chyba już się domyśliliście, prawda? Patrzcie. No i jeszcze się leczy jak porąbana. O, na cooldown. A pierdyk, jaki to ma zasięg. Zasięg to chociaż tyle.
Pokieruj mnie furią.
Hop, a zabiję cię gnoju, zabiję cię, ha, ha, martwy, dobra.
Dolała się pierwsza krew.
No i został nam ostatni skill, jakim jest jej ulti, które to skok. Wyskakujesz wysoko w górę i zadajesz 160 punktów obrażeń pobliskim wrogom, ogłuszając ich na 1,5 sekundy.
Oczywiście.
Jak to działa? No mniej więcej tak. Jeps. Hop, po prostu właśnie skok. Jeps. No i kręcimy się tornadem, patrzcie, tłuczę wieżę, tłuczę bramę. Arthasowi też się zebrało.
Idzie się.
I jeps. Z tego może cały czas ładować, patrzcie. Hop, i wystarczy, że ktoś ją bije, ona praktycznie cały czas może z tego ładować. Hop. I kręciołek. Chodź tu, Arthasku.
Dobra walka.
Kurde, easy as fuck, naprawdę, przełatwe.
Zgoda.
No cóż, to w takim razie skóreczki, nie?
Miałam cię już dosyć.
Okej, więc mistrzowska skórka za 10 tysięcy golda, no ta jest warta swojej ceny, bo popatrzcie, co się zmienia. Mamy tutaj nową broń, czekajcie, czemu ona nie tańczy? <gasps> Ona nie umie tańczyć! What? Jak to możliwe? No nieważne. Tak czy inaczej, mamy tutaj nowy miecz. Mamy tutaj drugi miecz, który też jest troszkę inny, bardziej dopakowany. Kask, naramienniki, w ogóle cuda, wianki i tak dalej. No zarąbista skóreczka, nie?
Bierzmy się do dzieła.
Jeszcze ta kita, która tu za nią powiewa.
No cóż, może tańczyć nie potrafi, ale ma za to zarąbistego taunta. Jest to Sonia Mścicielka, czyli ostatnia skórka dla Soni, która też ma fajny miecz, trochę jak Uruk-hai, taki rozdziabiony na końcu. Jakieś tu już, kurde, ostrza na ramionach, no cuda, niewianki. No ale generalnie rzecz biorąc, jak już wam, o cię pieron, nie trafiłem. Mówiłem, Sonia zarąbistą postacią jest, ponieważ hop. O, no, łatwo ginie, ale zadaje taki damage.
Połączeni będą zapamiętane.
No cóż, jeżeli spodoba wam się Sonia Mścicielka, albo w ogóle sama Sonia, sam Spotlight, możecie wesprzeć mnie subskrypcją na kanale. Możecie też rzucić lajkiem na Facebooku, aby na bieżąco dowiadywać się o tym, co będzie na kanale, czego nie będzie, no i tam różnych takich fajnych rzeczy. No i co? No i tyle. Jutro kolejna postać, także zapraszam serdecznie, a już niedługo myślę, że zaczniemy też dorzucać oprócz postaci jakieś może meczyki, może omówię mapy, zobaczymy. Zastanowię się. No nic. Tyle na dziś, trzymajcie się i strzała. Hej!